Dzisiaj, dzień trzynastego grudnia, staje się dniem, gdzie Pan Ryszard zgromadził nas tu w Kościele w Szelkowie, aby opowiedzieć przez serca wszystkich nas, cóż świętej pamięci Pan Ryszard uczynił w naszym życiu, że pozostawiliśmy tak wiele obowiązków, a może czas odpoczynku, aby tutaj swoją osobą, obecnością zaświadczyć o tym dobru, które Pan Ryszard pozostawił.
Pogrążyliśmy się dzisiaj w niepowtarzalnym smutku i poczuciu bardzo wielkiej straty, gdyż odszedł jeden z nas, tyle że trochę mądrzejszy, bardziej doświadczony w wielu obszarach naszego życia kolega. Ryszard był dla nas drogowskazem i jak żartobliwie o nim mówiliśmy, był mekką wiedzy i dowcipu oraz praktycznego zastosowania wartości transcendentalnych, takich jak prawda, dobro, piękno.
Z wiarą błagajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych.